Meta sezonu jest coraz wyraźniej widoczna na horyzoncie. Choć nie znamy wciąż wszystkich rozstrzygnięć, tak z każdym tygodniem znaków zapytania jest mniej. W minioną sobotę poznaliśmy pierwszego spadkowicza. Sponsorem tytularnym rozgrywek jest ARTBUD Group, deweloper przestrzeni premium. Magazyn zaczynamy od meczu z poprzedniej serii gier, który został rozegrany w środę. W spotkanie to lepiej weszli gospodarze z Gniezna, którzy po pierwszej połowie prowadzili jednym golem. Walczący o utrzymanie rywale ze Śremu odpowiedzieli na to w pierwszym kwadransie po przerwie, najpierw doprowadzając do wyrównania po strzale Rożka, a chwilę później obejmując prowadzenie dzięki kolejnej w tej rundzie bramce Wawrowskiego. Mecz zakończył się jednak podziałem punktów, gdyż ostatnie słowo należało do Jakuba Hoffmana. Dzień później odbyło się spotkanie otwierające trzydziestą drugą kolejkę, w którym Lipno podejmowało Huragan. Mistrzowie skromnie, bo jeden do zera pokonali przyjezdnych z Pobiedzisk, a jedyne trafienie zapisał na swoje konto Walkowiak. Pozostałych osiem meczów zostało rozegrane w sobotę. Pierwszy gwizdek najwcześniej zabrzmiał w Gołuchowie, jednak kibice na trafienia czekali do ostatniego kwadransa. Prowadzenie ekipie Żubra dał w siedemdziesiątej siódmej minucie Szymkowiak. Kropkę nad i postawił natomiast Michał Grzesiek, który uderzeniem z wapna w czwartej minucie doliczonego czasu przypieczętował komplet punktów.
dwa do zera L K S Gołuchów.
Efektowną wyjazdową wygraną odniósł Mieszko Gniezno, który tym samym pozbawił Centrę matematycznych szans na pozostanie w lidze. Goście już po pierwszej połowie prowadzili cztery do zera, a strzelanie rozpoczęli w szóstej minucie. W minucie piętnastej świetnym rajdem popisał się Hoffman, podwyższając prowadzenie gnieźnian. Kolejne trafienie to sprytnie wykonany rzut wolny i precyzyjne uderzenie Poterskiego sprzed pola karnego. Ten sam zawodnik trafił przed przerwą jeszcze raz, tym samym kompletując dublet, w czym za bardzo nie przeszkadzali defensorzy gospodarzy.
Centra chwilę po starcie drugiej połowy zdobyła gola honorowego, jednak nie dało to wiele. Ostatnie słowo należało do Mieszka, a wygraną w końcówce przypieczętował Igor Drzażdzyński. Ten zawodnik również zakończył mecz z dwoma bramkami na koncie. W Szamocinie doszło do starcia L K S-u Ślesin i Polonii Chodzież. I nie ma tu pomyłki, nominalnym gospodarzem był zespół z powiatu konińskiego. I to właśnie jego piłkarze jako pierwsi cieszyli się z gola, gdyż w sześćdziesiątej siódmej minucie na prowadzenie wyprowadził ich Subkow. Ta przewaga utrzymała się jednak przez zaledwie dwieście czterdzieści sekund, gdyż chwilę później porożnym do remisu doprowadził Dorna. Mocny sygnał rywalom w walce o drugą lokatę wysłała Victoria Września, która w sobotę podejmowała Polonię Golina. Prezentujący w ostatnich tygodniach dobrą formę goście zostali przez gospodarzy ograni w świetnym stylu. Worek z bramkami po upływie pół godziny gry rozwiązał Wolniewicz. Później do głosu doszedł najlepszy strzelec wrześnian, czyli Mikołaj Jankowski, który do siatki przyjezdnych trafił w czterdziestej drugiej oraz w siedemdziesiątej drugiej minucie. Wynik spotkania ustalił natomiast Marcel Węcławek, który trafił do siatki na dziesięć minut przed końcem. Czy będzie to kluczowy komplet punktów w kontekście walki o baraże? Podziałem punktów zakończył się mecz w Wągrowcu. Nielba prowadzenie objęła już w piątej minucie za sprawą Rafała Leśniewskiego. Ostatniego gola w tym pojedynku kibice zobaczyli jeszcze przed przerwą. W trzydziestej dziewiątej minucie własnego golkipera pokonał Michał Gruszka. Piast Kobylnica na wygraną na własnym terenie czekał od listopada. Złą serię udało się przełamać w sobotę, a na tarczy z Kobylnicy wyjechała Obra. Jedynego gola zapisał na swoje konto Oliwier Micek. Kolejka zakończyła się w Lesznie, gdzie Polonia podejmowała Wiarę Lecha. I również tam kibice zobaczyli tylko jedno trafienie. Tym razem jednak zdobyli je goście, a konkretnie Gracjan Pachelski.
Jedna bramka padła również w meczu ligowych sąsiadów, czyli starciu Warty Śrem z Ostrowią. Zwycięstwo chwilę przed końcem pierwszej połowy dał gospodarzom Mikołaj Rakowski. Niestety do momentu zamknięcia magazynu nagrania z tego meczu do nas nie dotarły. Na dwie kolejki przed końcem w walce o drugą lokatę pozostały dwa zespoły – Wiktoria i Polonia. Matematyczne szanse ma jeszcze Obra, ale musi liczyć na korzystne rozstrzygnięcia meczów rywali. Centra żegna się z ARTBUD Group czwartą ligą. Jeżeli z Betclic trzeciej ligi spadnie Kotwica Kórnik, to czwartą ligę opuszczą także ekipy z Jarocina i Ślesina, a drużyny Warty i Ostrowi będą do końca sezonu rywalizowały o uniknięcie barażu. Mikołaj Jankowski dogonił Dawida Kaczmarka w klasyfikacji strzelców. Rok temu mieliśmy dwóch triumfatorów tej klasyfikacji. Czy podobnie będzie w obecnych rozgrywkach? Przedostatnia kolejka sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego to osiem spotkań sobotnich i jedno niedzielne. Do zobaczenia na trybunach.